Szum aparatury medycznej to dziwny rodzaj ciszy. To dźwięk, który wypełnia każdą szczelinę w pokoju, każdą przerwę w rozmowie, aż w końcu staje się tłem samego życia. A potem, gdy milknie, cisza, która po nim następuje, jest ogłuszająca. Właśnie w takiej ciszy stałam przy łóżku Piotra. Maszyna, która przez ostatnie tygodnie liczyła każde uderzenie jego słabnącego serca, zamilkła na zawsze. Pochyliłam się i złożyłam ostatni pocałunek na jego chłodnym już czole. Był to gest pożegnania, zamknięcia 12 lat naszego wspólnego życia. Myślałam, że to najtrudniejszy moment, jaki przyjdzie mi przeżyć. Myliłam się. Kiedy odwróciłam się, by wyjść na korytarz, zobaczyłam ją. Stała tam, oparta o ścianę, z twarzą mokrą od łez, które nie były przeznaczone dla mnie. I w jednej chwili zrozumiałam, że maszyna w pokoju nie była jedyną rzeczą, która kłamała. Moje całe życie było kłamstwem. Zanim przejdziemy do dalszej części historii, sprawdź, czy subskrybujesz nasz kanał. To naprawdę pomaga nam tworzyć i dzielić się z Tobą kolejnymi opowieściami. A teraz kontynuujmy. Nazywam się Agnieszka i mam 34 lata. Zawsze myślałam o sobie jako o kimś, kto rozumie narrację. Z zawodu jestem tłumaczką literatury pięknej z języka hiszpańskiego. Moje życie to słowa, ich odcienie, ukryte znaczenia, rytm zdań. Potrafię spędzić godziny nad jednym akapitem, by upewnić się, że dusza oryginału nie zginęła w przekładzie. Ironia losu polega na tym, że byłam tak skupiona na historiach innych, że nie potrafiłam odczytać tej, która pisała się tuż pod moim nosem. Z Piotrem poznaliśmy się na studiach. On, student grafiki, pełen pasji, z oczami, które śmiały się, nawet gdy jego usta pozostawały poważne. Ja, filolożka, zakopana w książkach, nieco nieśmiała, ale z głową pełną marzeń. Połączyła nas miłość do starych filmów i długich spacerów po warszawskiej Pradze. Nasze życie było jak dobrze napisana powieść. Były rozdziały pełne namiętności, były te spokojniejsze, wypełnione codziennością, budowaniem wspólnego domu. Kupiliśmy mieszkanie w starej kamienicy z wysokimi sufitami i skrzypiącą podłogą. Wypełniliśmy je książkami, jego obrazami i zapachem świeżo parzonej kawy. Piotr był moją opoką, moim najlepszym przyjacielem, krytykiem i największym fanem. Kiedy tłumaczyłam trudny fragment, potrafił siedzieć obok w ciszy, po prostu będąc. Wiedział, kiedy przynieść mi herbatę, a kiedy zostawić mnie samą z moimi myślami. Byliśmy zespołem. Przynajmniej tak mi się wydawało. Miał 37 lat, kiedy usłyszeliśmy diagnozę.
Rak trzustki. Agresywny, z niewielkimi szansami. Słowa lekarza brzmiały jak wyrok, jak źle przetłumaczony fragment, który traci wszelki sens. Świat, który znaliśmy, rozpadł się w jednej chwili. Ale ja, naiwna ja, wierzyłam, że miłość może wszystko. Rzuciłam zlecenia, które nie były pilne. Skupiłam całą swoją energię na nim. Na wizytach u lekarzy, na gotowaniu lekkostrawnych posiłków, na szukaniu alternatywnych terapii, na czytaniu mu na głos, kiedy był zbyt słaby, by utrzymać książkę. Nasze mieszkanie przestało pachnieć kawą, a zaczęło pachnieć środkami antyseptycznymi i strachem. Ale nawet w tym wszystkim myślałam, że jesteśmy razem, że ta tragedia nas scementowała. Kiedy w nocy płakał z bólu lub ze strachu przed nieuchronnym, trzymałam go za rękę i szeptałam, że przez to przejdziemy. Razem. Wspierałam go, walczyłam za niego i z nim. Obserwowałam, jak gaśnie, jak jego silne ciało staje się kruche, jak jego pełne życia oczy stają się matowe. W ostatnich miesiącach często wspominał o nowym projekcie w pracy, o koleżance, Kamili, która rzekomo pomagała mu dokończyć zlecenia, żeby mógł zachować pozory normalności. Mówił o niej z wdzięcznością. Aga, ona jest niesamowita, naprawdę mi pomaga, zdejmuje mi tyle z głowy. Byłam jej wdzięczna. Myślałam, że to anioł, który odciąża mojego umierającego męża. Czasem dzwonił do niej wieczorami, tłumacząc, że to sprawy zawodowe. Byłam zbyt zmęczona, zbyt pogrążona w opiece, by cokolwiek podejrzewać. Kiedy mężczyzna twojego życia umiera na twoich oczach, nie szukasz zdrady. Szukasz nadziei w każdym, najmniejszym geście. Ta kobieta, Kamila, była dla mnie częścią sieci wsparcia, która pozwalała nam przetrwać. Taką narrację sobie stworzyłam. Historię o lojalności, przyjaźni i walce do samego końca. Dopiero w tamtej chwili, na sterylnym, białym korytarzu szpitalnym, patrząc w jej zapłakaną twarz, zrozumiałam, że byłam tłumaczką fikcji, a ja byłam jej jedyną czytelniczką. Cisza po ostatnim tchnieniu jest absolutna. To nie jest brak dźwięku, to namacalna obecność nicości. Lekarz poklepał mnie po ramieniu, powiedział coś o kondolencjach, ale jego słowa były jak brzęczenie muchy, odległe i nieważne. Skupiłam się na twarzy Piotra. Zmarszczki, które pojawiły się w ostatnim roku, wygładziły się, zabierając ze sobą ślady bólu. Wyglądał spokojnie, jakby spał. Przesunęłam dłonią po jego włosach, przerzedzonych przez chemioterapię. Ucałowałam jego czoło, chłodne jak marmur. To był mój ostatni intymny gest. Pożegnanie z mężem, z przyjacielem, z połową mojej duszy.
Łzy płynęły swobodnie, ale nie szlochałam. To był ból zbyt głęboki na dźwięk. Wyszłam z sali, zamykając za sobą drzwi do naszego wspólnego życia. I wtedy ją zobaczyłam. Nie znałam jej osobiście. Widziałam ją tylko raz czy dwa na zdjęciach z firmowej imprezy, które Piotr mi pokazywał. Kamila. Stała kilka metrów dalej, oparta o przeciwległą ścianę, jakby bała się podejść bliżej. Była młodsza ode mnie, może miała 28, 29 lat. Miała na sobie prosty, czarny płaszcz, a jej ciemne włosy opadały w nieładzie na ramiona. Ale to nie jej wygląd mnie uderzył. To jej ból. Był tak jawny, tak nieokiełznany. Płakała w sposób, w jaki płacze się po stracie kogoś najbliższego. Z zaciśniętymi pięściami, z drżącymi ramionami, z twarzą ukrytą w dłoniach. To nie był płacz koleżanki z pracy. To był płacz wdowy. Nasze spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy. W jej oczach zobaczyłam nie tylko smutek, ale też strach i wstyd. W jednej chwili wszystko stało się jasne. Te wieczorne telefony, te pilne projekty, ta wdzięczność w głosie Piotra, która nie była tylko wdzięcznością. Poczułam ukłucie w klatce piersiowej, ostre i zimne jak lód. To nie był ból żałoby. To było coś nowego, coś brudnego. Zdrada. On nie dzielił ze mną tylko swojej choroby. Dzielił swoje ostatnie miesiące, swoje myśli, swój strach z inną kobietą. A ja, jego żona, byłam pielęgniarką, kucharką, pocieszycielką. Ona była powierniczką jego duszy. Stałam tam, na środku szpitalnego korytarza i czułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Mój mąż umarł dwa razy. Raz w tamtym pokoju i drugi raz w mojej głowie, w tej właśnie chwili. Pierwsze dni po śmierci Piotra są jak zamazany film. Ludzie przychodzą i odchodzą, przynoszą jedzenie, którego nie jem, mówią słowa, których nie słyszę. Moja matka i siostra przejęły stery, organizując pogrzeb, załatwiając formalności. Ja poruszałam się po naszym mieszkaniu jak duch. Wszystko w nim krzyczało o Piotrze. Jego kubek do kawy stojący przy zlewie. Jego ulubiony sweter przewieszony przez oparcie fotela. Zapach jego wody po goleniu w łazience. Każdy przedmiot był jak mały sztylet wbijający się w serce. Ale pod warstwą żałoby, tej oficjalnej, akceptowalnej przez wszystkich, rosło coś innego. Zimna, cicha furia. Obraz Kamili płaczącej na korytarzu nie opuszczał mnie ani na chwilę. Pojawiał się, gdy próbowałam zasnąć, gdy patrzyłam w lustro, gdy wybierałam garnitur, w którym mieliśmy pochować Piotra. Kim była? Jak długo to trwało? Czy on ją kochał? Pytania kłębiły się w mojej głowie, zatruwając wspomnienia. Każdy miły gest, każde kocham cię z ostatnich miesięcy nabierało teraz podwójnego dna. Czy mówił to, czując winę? Czy porównywał mnie z nią? Pewnego wieczoru, kiedy wszyscy już poszli, usiadłam przy jego biurku.
Jego laptop był otwarty, tak jak go zostawił, spiesząc się do szpitala po raz ostatni. Znałam hasło. Używaliśmy tego samego do wszystkiego. Data naszej rocznicy ślubu. Kolejna ironia. Przez chwilę się wahałam. Czułam, że otwierając ten plik otworzę puszkę Pandory, której nie da się już zamknąć. Ale musiałam wiedzieć. Musiałam poznać prawdę, nawet jeśli miała mnie zniszczyć. Wpisałam hasło. Poczułam się jak włamywacz we własnym domu. Otworzyłam komunikator, ten, którego używał do pracy. I tam to było. Cała historia ich relacji, zapisana w setkach wiadomości. Zaczęło się niewinnie, rok temu, tuż po diagnozie. Żarty, wsparcie, rozmowy o projektach. Potem przeszli na tematy osobiste. Pisał jej o swoim strachu, o tym, jak choroba go zmienia. Pisał rzeczy, których nigdy nie powiedział mnie. Mnie oszczędzał, traktował jak kogoś, kogo trzeba chronić. Jej powierzał swoje najmroczniejsze myśli. A potem zobaczyłam słowa, które mnie zmroziły. Jesteś moim światłem w tej ciemności, Kamilo. Tylko przy tobie czuję, że jeszcze żyję. I wreszcie, kocham cię. Czytał to i czułam, jakby ktoś wysysał powietrze z moich płuc. To nie była tylko zdrada fizyczna, choć znalazłam też zdjęcia z weekendu w Sopocie, na który rzekomo pojechał sam, by oczyścić głowę. To była zdrada emocjonalna. Oddał jej swoją duszę, a mnie zostawił z chorującym ciałem. Zamknęłam laptopa z trzaskiem. W uszach mi dzwoniło. Musiałam stamtąd wyjść. Narzuciłam na siebie płaszcz i wyszłam w zimną, listopadową noc. Szłam bez celu ulicami miasta, a w mojej głowie przewijały się obrazy z przeszłości, teraz skażone nową wiedzą. Pamiętałam nasz pierwszy pocałunek, na moście, z widokiem na Wisłę. Byliśmy tacy młodzi, tacy pewni, że nasza miłość jest wyjątkowa. Pamiętałam dzień naszego ślubu. Piotr w eleganckim garniturze, z nerwowym uśmiechem, patrzący na mnie, gdy szłam do ołtarza. Powiedział wtedy w przysiędze, że będę jego jedyną opowieścią, początkiem i końcem. Jak mogłam być tak ślepa? Przypomniałam sobie wieczór, kiedy powiedział mi o diagnozie. Siedzieliśmy w naszym salonie przy kominku. Płakał w moich ramionach, a ja obiecywałam mu, że damy radę, że miłość jest silniejsza niż choroba. Teraz ta scena wydawała mi się farsą. Czy już wtedy myślał o niej? Czy szukał pocieszenia u mnie, bo tak wypadało, a prawdziwą ulgę znajdował w rozmowach z Kamilą? Nasze życie było zbudowane na małych rytuałach. Niedzielne śniadania w łóżku, wieczorne seanse filmowe, wspólne gotowanie. Zawsze myślałam o tym jako o fundamencie naszej bliskości. Teraz widziałam w tym tylko fasadę. Zastanawiałam się, ile z tych chwil było prawdziwych. Czy kiedy trzymał mnie za rękę, myślami był gdzie indziej? Czy kiedy się ze mną kochał, w ostatnich miesiącach przed chorobą, zamykał oczy i wyobrażał sobie ją? Ból był fizyczny, Czułam go w żołądku, w gardle, w każdej komórce mojego ciała. To było coś gorszego niż żałoba. Żałoba jest czysta, choć bolesna. To, co czułam teraz, było brudne, lepkie. Było to upokorzenie. Zostałam sprowadzona do roli opiekunki, figury matczynej, podczas gdy on przeżywał ostatni tragiczny romans swojego życia. Zbudował sobie alternatywną rzeczywistość, w której był tragicznym bohaterem, a ona jego muzą. A ja? Ja byłam tylko tłem tej historii. Tą, która zmieniała opatrunki i podawała leki. Chłód nocy przenikał mnie do szpiku kości, ale to nie on sprawiał, że drżałam. Drżałam z wściekłości. I wtedy, stojąc na pustej ulicy o 3:00 nad ranem, podjęłam decyzję. Nie pozwolę, by taka była ostatnia wersja tej historii. Nie pozwolę, by pochowano go jako wiernego męża i bohatera. Świat musiał poznać prawdę, a ja zamierzałam im ją opowiedzieć. Następne dni upłynęły pod znakiem dziwnego, zimnego spokoju. Moja rodzina myślała, że to szok, że pogodziłam się ze stratą. Nie wyprowadzałam ich z błędu. Potrzebowałam tej przestrzeni, tej ciszy, by zaplanować swoje działanie. Smutek zamienił się w determinację. Ból w siłę napędową. Spędziłam godziny, czytając ponownie jego korespondencję z Kamilą. Analizowałam każde słowo, każdą datę. Byłam jak badacz przygotowujący się do najważniejszej prezentacji w życiu. Znalazłam wszystko. Rezerwacje hotelowe pokrywające się z jego rzekomymi wyjazdami służbowymi. Rachunki za prezenty, których nigdy nie widziałam, droga biżuteria, perfumy. Znalazłam playlistę na jego koncie muzycznym zatytułowaną po prostu K. Były tam wszystkie piosenki, które uważałam za nasze. Te, przy których tańczyliśmy na weselu, te, których słuchaliśmy podczas naszych podróży. Teraz wiedziałam, że dzielił je także z nią. To było jak profanacja, kradzież wspomnień. Najgorsze były zdjęcia. Nie były to zdjęcia wulgarne, były intymne. Ona śmiejąca się do obiektywu w kawiarni. On i ona na plaży w Sopocie, przytuleni, wyglądający jak zwyczajna, szczęśliwa para. Na jednym ze zdjęć miała na szyi wisiorek, który rozpoznałam z rachunku. Było tam też selfie zrobione w samochodzie. Zobaczyłam w tle znajomy breloczek przy kluczykach. Ten, który dałam mu na naszą 5. rocznicę. Przedmiot, który symbolizował naszą wspólną drogę, był świadkiem jego zdrady. Każde odkrycie było jak kolejny cios, ale jednocześnie utwierdzało mnie w moim postanowieniu. Zbierałam dowody nie po to, by się mścić. Robiłam to, by odzyskać swoją prawdę. Byłam dłużna to tej dziewczynie, którą byłam, zanim moje życie zamieniło się w kłamstwo. Wybór miejsca i czasu był oczywisty. Pogrzeb. Miejsce, gdzie wszyscy zbiorą się, by opłakiwać wspaniałego Piotra, utalentowanego grafika, kochającego męża, dzielnego wojownika.
Miejsce, gdzie z pewnością pojawi się też ona, by w cichości odgrywać rolę anonimowej żałobniczki. Chciałam, żeby wszyscy usłyszeli moją wersję. Nie krzykiem, nie histerią. Słowami. Moją jedyną bronią. Skoro całe życie pracowałam nad przekładaniem cudzych historii, nadszedł czas, bym wreszcie opowiedziała swoją. Głośno i wyraźnie. 2 dni przed pogrzebem zadzwonił dzwonek do drzwi. Nie spodziewałam się nikogo. Przez wizjer zobaczyłam ją, Kamilę. Serce podskoczyło mi do gardła. Przez chwilę chciałam udawać, że mnie nie ma, ale potem poczułam przypływ zimnej odwagi. Otworzyłam drzwi. Wyglądała inaczej niż w szpitalu. Miała na sobie elegancki, ale skromny strój. Włosy starannie upięte. W dłoniach trzymała mały bukiet białych lilii. Jej twarz była blada, a oczy spuchnięte od płaczu. Pani Agnieszko, przepraszam, że tak bez zapowiedzi. Chciałam tylko złożyć kondolencje. Piotr tak wiele o pani mówił, zaczęła cichym, drżącym głosem. Słowa Piotr tak wiele o pani mówił uderzyły mnie jak policzek. Oczywiście, że mówił. Musiał jakoś usprawiedliwić swoje istnienie beze mnie. Wiem, odpowiedziałam chłodno, nie zapraszając jej do środka. Stałyśmy tak w progu, w niezręcznej ciszy. On bardzo panią szanował, dodała, jakby to miało cokolwiek zmienić. Spojrzałam jej prosto w oczy. Szanował? To ciekawe słowo. Proszę mi powiedzieć, pani Kamilo, czy szacunek polega na prowadzeniu podwójnego życia? Czy polega na kradzieży intymności, wspomnień, na budowaniu relacji na kłamstwie, podczas gdy twoja żona myje cię i karmi, bo jesteś zbyt słaby, by zrobić to sam? Zbladła jeszcze bardziej. Lilie w jej dłoniach zadrżały. To nie tak. To było skomplikowane. On był taki samotny w tej chorobie. Samotny? Przerwałam jej, a mój głos, choć cichy, był ostry jak brzytwa. On nie był samotny. Miał mnie, miał rodzinę, ale wybrał użalanie się nad sobą w ramionach kogoś, kto nie widział jego upokorzenia, jego słabości. Wybrał iluzję, a pani mu ją zapewniła. Gratuluję roli. Chciała coś powiedzieć, otworzyła usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Proszę zatrzymać te kwiaty, powiedziałam, wskazując na bukiet. Może przydadzą się na pogrzebie. Proszę tylko nie siadać w pierwszych rzędach. Są zarezerwowane dla rodziny. A pani, mimo wszystko, nią nie jest. Zamknęłam jej drzwi przed nosem. Nie poczułam satysfakcji. Poczułam tylko ogromny, wszechogarniający smutek. Ta konfrontacja nie dała mi ulgi, ale dała mi pewność. Ona również wierzyła w tę historię o tragicznym romansie. Oboje stworzyli narrację, w której byli ofiarami losu. Czas było napisać epilog. Kaplica cmentarna była pełna ludzi. Rodzina, przyjaciele, koledzy z pracy Piotra. W pierwszym rzędzie siedziałam ja, obok moi rodzice i jego. Wszyscy w czerni, ze spuszczonymi głowami. Gdzieś z tyłu, w tłumie, dostrzegłam ją. Stała sama, blada i niewidoczna. Dokładnie tak, jak się spodziewałam. Po przemówieniu księdza nadszedł czas na mowy pożegnalne.
Najpierw mówił szef Piotra, wspominając jego talent i zaangażowanie. Potem jego najlepszy przyjaciel, opowiadając anegdoty z czasów studiów. Wszyscy malowali obraz człowieka idealnego. W końcu przyszła moja kolej. Wstałam, podeszłam do pulpitu. Wszystkie oczy były zwrócone na mnie. Oczekiwano łez, łamiącego się głosu, wspomnień o wspaniałym mężu. Zaczęłam spokojnie. Dziękuję wam wszystkim za przybycie. Piotr byłby wzruszony, widząc, jak wiele osób go kochało. Mój głos był opanowany. Mówiłam o Piotrze, którego poznałam 12 lat temu. O jego pasji, o jego śmiechu, o naszych wspólnych marzeniach. Mówiłam o miłości, która zbudowała nasz dom. Ludzie kiwali głowami ze współczuciem. Choroba, która go zabrała, była okrutna, kontynuowałam, a w kaplicy panowała grobowa cisza. Zabrała mu siłę, godność, ale myślałam, że nie zabrała nam tego, co najważniejsze, naszej jedności. Piotr był człowiekiem o wielu historiach, kochał opowieści tak jak ja. Ale ludzie czasem prowadzą więcej niż jedną narrację jednocześnie. Czasem w obliczu strachu tworzą alternatywną opowieść, historię, w której szukają ucieczki. Czułam, jak atmosfera w kaplicy gęstnieje. Ludzie przestali patrzeć na mnie ze współczuciem, a zaczęli z niepokojem. Spojrzałam w kierunku, gdzie stała Kamila. Nasze oczy się spotkały. W ostatnich miesiącach życia Piotr nie był sam. Oprócz mnie, jego żony, która trwała przy jego łóżku do końca, była też inna osoba. Osoba, która dzieliła z nim inną historię. Historię pisaną w tajemnicy, pełną skradzionych chwil i szeptanych słów. Mówiłam powoli, wyraźnie, ważąc każde słowo. Niektórzy mogą to nazwać romansem, inni zdradą. Ja nazywam to kradzieżą. Kradzieżą czasu, prawdy i godności. Jest dziś wśród nas ktoś, kto zna tę drugą historię. I chce tej osobie coś powiedzieć. Wszystkie głowy zaczęły się dyskretnie obracać. Nie zazdroszczę ci twoich wspomnień, bo są zbudowane na fundamencie kłamstwa. Nie odbieram ci twojego bólu, bo z pewnością jest prawdziwy, ale oddaję ci tę historię. Weź ją. Jest twoja. Zabierz ze sobą wspomnienia z Sopotu, tajne wiadomości i poczucie, że byłaś tą jedyną. Bo mój mąż, Piotr, którego poślubiłam i którego kochałam, umarł na długo przed tym, zanim jego serce przestało bić. Dziś chowam obcego człowieka. Zeszłam z pulpitu w absolutnej ciszy. Słyszałam tylko swój własny oddech. Usiadłam na swoim miejscu. Nikt nie śmiał się odezwać. Zobaczyłam, jak Kamila, z twarzą czerwoną od wstydu i upokorzenia, przepycha się przez tłum i niemal wybiega z kaplicy. Misja wykonana. Prawda została wypowiedziana. Po pogrzebie rozpętało się piekło, ale było to piekło, na które byłam gotowa. Część rodziny była w szoku, niektórzy oburzeni moim brakiem taktu. Rodzice Piotra nie odzywali się do mnie. Ale moja siostra i kilku najbliższych przyjaciół przytuliło mnie i powiedziało, że podziwiają moją odwagę. Nie potrzebowałam niczyjej aprobaty. Po raz pierwszy od roku czułam, że oddycham czystym powietrzem. Następne tygodnie spędziłam na porządkowaniu. Nie tylko mieszkania, ale i życia. Spakowałam wszystkie rzeczy Piotra. Jego ubrania, obrazy, książki. Robiłam to bez sentymentu, bez łez. To były przedmioty należące do kogoś, kogo już nie znałam. Część oddałam na cele charytatywne, część wyrzuciłam. Zostawiłam tylko jedno zdjęcie z czasów studiów, to zrobione na moście, zanim nasze życie stało się skomplikowane. Przypominało mi, że kiedyś istniała miłość, która była prawdziwa. Pewnego popołudnia, siedząc w pustoszejącym salonie, otworzyłam maila. Czekało na mnie zlecenie. Nowa książka do przetłumaczenia. Powieść młodej argentyńskiej autorki o kobiecie, która po osobistej tragedii wyrusza w podróż, by odnaleźć siebie na nowo. Uśmiechnęłam się po raz pierwszy od wielu miesięcy. To było jak znak. Usiadłam przy biurku, tym samym, przy którym odkryłam zdradę Piotra. Ale teraz nie czułam już bólu. Czułam spokój. Otworzyłam nowy dokument. Wpisałam tytuł książki, nazwisko autorki i zaczęłam pisać. Słowo po słowie, zdanie po zdaniu. Tłumaczyłam historię o stracie, ale też o sile i odrodzeniu. I wiedziałam, że to nie jest już tylko praca. Tłumaczyłam swoją własną przyszłość. Byłam sama, ale nie samotna. Byłam zraniona, ale nie złamana. Moja historia z Piotrem dobiegła końca, brutalnie i boleśnie. Ale moja własna opowieść, historia Agnieszki, dopiero się zaczynała. I tym razem to ja miałam zamiar być jej jedyną autorką. Dziękujemy, że byłaś z nami do końca. Historia Agnieszki to opowieść o bólu, ale i o niezwykłej sile, która drzemie w każdej z nas. Czy jej reakcja była słuszna? Co ty zrobiłabyś na jej miejscu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych poruszających historii. Do usłyszenia.